Cześć, siemanko, tutaj Xalion i e, witam was e, w takim filmiku, w którym e, troszkę się e, pożalę na e, YouTube e, w ciągu ostatnich dni. E, Jestem chory, już to pomijam, e, ale no po prostu muszę to nagrać, bo zaraz coś mnie trafi. E, Ostatnie dni na YouTube to jest jakaś tragedia po prostu. E, Nie wiem, co oni robią. E, W filmiku macie e, link do e, film, znaczy w opisie macie link do pewnego filmiku od, od osoby X, w której e, tłumaczone jest, co się tak naprawdę dzieje, taki w zasadzie spisek na YouTube. Polega on na tym, że e, YouTube e, próbuje e, tak jakby zrezygnować z partnerów AdSense, e, żeby założyli sobie, żeby połączyli się z korporacją. No i wiadomo tam, e, na przykład moje filmy nie są, e, nie są brane pod uwagę co do monetyzacji, e, w ogóle mm, nie są wyświetlane, ale to nie tylko moje, e, bo z Huśkiem też gadałem i jego filmy również nie pojawiają się wam, widzom, e, widzom w subskrypcjach, także to, co się dzieje w, w ciągu ostatnich dni, to jest jakaś tragedia. Także taka malutkie, malutka informacja, Jezu, nie mogę się wysłowić. E, malutka informacja, jeżeli na przykład widzicie, że nie ma jakiegoś filmiku, powiedzmy, nie wiem, o trzynastej czy o szesnastej, bo o tych godzinach właśnie wrzucam, to wejdźcie po prostu na kanał, o tam na pewno będzie, tylko po prostu wam się nie wyświetlił. Jest godzina po szesnastej, e, Don't Starve przeważnie miał już może dwieście wyświetleń, bam, ma pięćdziesiąt. No to po prostu jest jakaś tragedia, tak? Nie dość, że raz jest nieprzyjęty do zarobku, dwa, y, nie pokazał się wam, widzom, y, w subskrypcjach. To po prostu to, co się dzieje, to jest jakaś po prostu masakra. E, tego inaczej się nie da, e, się nie da określić. E, mam nagrane filmiki, e, mam wrzucone już filmiki na cały ten tydzień, e, z czego e, na ile filmów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, e, źle. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Na dziewięć filmów zarabia trzy. Gratuluję YouTube. E, filmiki nie zostały przyjęte do monetyzacji. E, w ogóle wam się w tym tygodniu nie pojawiło, znaczy w tym i w poprzednim tygodniu wam się nie pojawiły ze trzy cztery filmy w ogóle w subskrypcjach. Z tego, co zauważyłem i pytałem się różnych osób, czy na przykład mają mnie, że ja wrzuciłem tam o któryś tam filmik. Oczywiście nie mają. E, także coś im odbija e, w ciągu ostatnich dni. E, pojawiają się co chwilę na przykład mnie jako autorowi e, komunikaty, że o, że subskrypcje e, i coś tam.
nie są poprawnie naliczane od siedemnastego września. I tak jest przez cały czas. E, macie teraz na ekranie, e, przykładowy komunikat od YouTube. Trochę po polsku, trochę po angielsku. E, teraz macie kolejny komunikat, który właśnie to jest ten od siedemnastego. I tak, i tak jest po prostu przez cały czas. E, tylko po prostu napiszą, że coś im się spierdoli, e, i następnie nic z tym w zasadzie nie robią. Tylko tak jest ten komunikat tak przez tydzień, dwa, trzy, nagle doliczą jakiś dolar czy dwa, e, do tego i, i, i myślą, że wszystko jest w porządku. Nie, gówno, nic nie jest w porządku. E, nie, znaczy, to w zasadzie tyczy wszystkich, nie tylko partnerów AdSense, bo, y, z partnerami, nie wiem, od Agory, od Machinimy, czy od, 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 od innych partnerów korporacyjnych też tak jest, że po prostu te filmy nie pojawiają się. Także, y, mała taka informacja jeszcze, y, jeżeli wam się jakiś filmik o trzynastej nie pojawi, e, lub o szesnastej, no to wtedy znaczy, że, e, wam się ten filmik po prostu nie pojawił w subskrypcjach. E, to raz, dwa, e, przepraszam, że dzisiaj nie było X-Packa, ale no nagrałem sobie właśnie wszystkie filmy prócz X-Packów na weekendzie. Sorki, kasa mi wyleciała z, tutaj z ręki. E, mogliście to słyszeć. E, wszystko prócz X-Packów i po prostu z racji tego, że ciągle teraz smarkam, kicham i kaszlę, e, dziwię się, że jeszcze nie kaszlałem, <clears throat> e, to po prostu no nie jestem w stanie tego nagrać. W czwartek już raczej pojawi się ten X-Pack, jednak niczego na razie nie obiecuję. E, póki co, e, wszystkie odcinki mam wrzucone, e, na tym, e, także będzie w piątek Ghost Recon i w ogóle, e, i jutro będą dwa odcinki G T A, to jest taki właśnie bonus, e, dwa odcinki G T A o trzynastej i o szesnastej, zobaczcie dlaczego. Dobra, w tym gównologu, to jakby to nazwał, taki jeden z trackerów jeżdżących sobie po Kanadzie i U S A. Eee, to było na tyle w tym gównologu. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!